Co to jest Najświętszy Sakrament? To jest ciało i krew Chrystusa. Kiedy i jakimi słowami Pan Jezus ustanowił Najświętszy Sakrament? Najświętszy Sakrament ustanowił Pan Jezus w czasie ostatniej wieczerzy w Wielki Czwartek słowami: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje. Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest kielich krwi mojej. Co to jest Eucharystia, msza święta? Najświętsza Eucharystia jest to prawdziwe ciało i prawdziwa krew Pana Jezusa pod postaciami chleba i wina. W czasie sprawowania mszy świętej przyjmujemy ją pod postaciami chleba i wina i nazywamy Komunią Świętą. Przyjmować ją może ten, kto chce zjednoczyć się z Panem Jezusem i nie ma na duszy grzechu ciężkiego.